Fundacja NAJ-GOCHE wspólnie z samorządami gmin Kościerzyny i Rotembarku zorganizowała manifestację patriotyczną poświęconą partyzantom Gryfa Pomorskiego. W miejscu, gdzie zginęli żołnierze, postawiono obelisk oraz tablicę informacyjną upamiętniającą tamte wydarzenia. Głównym organizatorem był pan Zbigniew Talewski, prezes Fundacji NAJ-GOCHE.
Proszę o wciągnięcie flagi państwowej na maszt i o sygnał.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Odbyła się tutaj wielka patriotyczna, śmiem powiedzieć, manifestacja, podczas której dokonaliśmy odsłonięcia kolejnej strażnicy pamięci i patriotyzmu, tym razem imienia Gryfa Pomorskiego. Dlaczego tu? Otóż w tym to miejscu stoi od lat sześćdziesiątych, a niedawno, bo w czerwcu tego roku, odnowiony przez naszą fundację NAJ-GOCHE z Borowego Młyna ten tutaj obelisk, który wieńczy figura Chrystusa, krzyż i tablica informacyjna. Są to elementy, które fundacja pozyskała od swoich przyjaciół. Krzyż od Pawła Wojaka z Bytowa, orzeł, który jest na tym Krzyżu podarował nam Ser Petrycz, który mieszka w Polsce. Ciekawa postać, wnuk byłego pierwszego premiera rządu Jugosławii w okresie Królestwa Jugosłowiańskiego. Tablicę pomógł nam wykonać za godne i w zakresie ilości pieniędzy, pieniądze pan mistrz Jan Borzyszkowski z Kramarzyn. Pomagali nam również pracownicy Urzędu Gminy i Starostwa Kościerskiego, którym jesteśmy bardzo wdzięczni. Obecny był oddział partyzancki współczesny, który kultywuje tradycję Gryfa, oddział partyzancki C I S z Męcikała, którego dowódcą jest Wojciech Derewecki-Żbik. Pełna ich nazwa to jest Stowarzyszenie Miłośników Historii Gryfa Pomorskiego C I S w Męcikale. Obecna była tu szkoła, zespół szkół w Wielkim Podlesiu, która swoim zasięgiem terytorium obejmuje wieś Rotembark i pani Czarnocie i uczniom tej szkoły fundacja nasza, pan wójt i starosta przekazali to miejsce w opiekę. Byli również i uczniowie z Kaszubskiego Liceum w Brusach i zespół Zaboracy z Karsina Wiela. Były poczty sztandarowe z Bytowa kombatantów, był poczet sztandarowy z Dziemian, był poczet sztandarowy z Wiela. Mówię tu o oddziałach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. A teraz do rzeczy, co ten pomnik. Upamiętnia on e, miejsce śmierci trzech poległych tu, nie w tym miejscu, ale niedaleko był tutaj bunkier partyzancki oddziału Augustyna Breski z Bycha i w tym to bunkrze e, mieszkali, ukrywali się dwaj mieszkańcy Rotembarka, Kaszubi, szwagrowie zresztą, Franciszek Sadowski, Stark, pseudonim od Stary, Konrad e, Taleski, pseudonim Szady, od bujnych włosów i Rosjanin Iwan Zachreda, pochodzący z Kujbyszewa, który uciekł z niewoli niemieckiej i partyzanci Gryfa oddziału Kulasa odnaleźli jego już wycieńczonego na drodze do Gostomia. I ten to Zachreda przystąpił do Gryfa i od czterdziestego pierwszego roku walczył w jego szeregach. dwudziestego czerwca lub dwudziestego dziewiątego, jak inni twierdzą, czterdziestego czwartego roku oddział Jagdkommando z Bytowa został tu przyprowadzony w różnych y, dziwnych okolicznościach, o których tutaj przy tej okazji nie chcę wspominać, y, na to miejsce. I po ataku, po obronie, po wyczerpaniu się amunicji tych trzech żołnierzy partyzantów przystąpili do ataku granatami i tych to nieszczęśników wręcz spalili w tym bunkrze, a po śmierci jeszcze przebili bagnetami dla pewności, czy na pewno oni, oni polegli. Zgromadziła się tutaj przede wszystkim rodzina z obojga jak gdyby rodów sadowskich i taleskich, która w tej chwili jest rozsiana po Bytowszczyźnie szczególnie. Były tutaj córki Franciszka Sadowskiego, była żona najmłodszego brata Sadowskiego, brata Konrada, Teresa Taleska z Kołczygłów z dziećmi. Był również Jan Taleski z Kramarzyn, dzisiaj dziewięćdziesięcioletni weteran, który przeszedł wojnę, drugą wojną, wojnę światową. Dzisiaj ze względu na swój wiek niedawno został awansowany do wiek i zasługi oczywiście, awansowany do stopnia porucznika, porucznika rezerwy. Zgromadziło się tu wiele, wiele miejscowych obywateli, przedstawicieli władzy. Wszyscy ci tu z głębokim szacunkiem oddali cześć tej tutaj wielkiej, nieszczęśliwej sprawie, gdzie prawie pod koniec wojny ci ludzie musieli oddać swoje życie. Świadczą zresztą o tym tutaj złożone, złożone kwiaty. Po co robimy to? Jest to kolejna strażnica, która ma przyczyniać się do utrwalania pamięci, której jest coraz mniej, o, jako przyczynek do wychowania patriotycznego młodzieży. Teraz, kiedy w tym okresie przede wszystkim dominuje pogoń za pieniądzem, za karierą, za wartościami materialnymi. Sądzę, że te strażnice chociażby w części będą tym młodym ludziom przypominać, że historia jest na tyle ważna, bo fundament, jest ona fundamentem budowy dzisiejszego i przyszłego domu, zarówno ich rodzinnego, życia rodzinnego, życia regionu, jak i naszej Polski.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. W świetle wiary jesteśmy przekonani, że śmierć jest początkiem i przemianą życia. Nie jest ostateczną rozłąką żyjących ze zmarłymi, ale rozłąką czasową, po której wszyscy się spotkamy w domu Ojca. Jeżeli do końca naszych dni na ziemi wytrwamy w wierze miłości. Na grobach naszych bliskich wznosimy krzyże i nagrobki, które wyrażają naszą niezłomną nadzieję, płynącą ze śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Prośmy Boga, aby umocnił naszą wiarę w zmartwychwstanie i życie wieczne i pobłogosławił ten krzyż oraz obelisk wzniesiony na miejscu pamięci Jego sług. Ojcze nieskończenie dobry, Ty zesłałeś na świat swojego jednorodzonego Syna, aby przez swoją śmierć i zmartwychwstanie wybawił nas od śmierci wiecznej i przywrócił nam nadzieję życia w wiekuistej światłości. Krzyż Twojego Syna jest znakiem naszego zwycięstwa. Naznaczeni tym znakiem w sakramencie Chrztu Świętego bierzemy codziennie swój krzyż na ramiona, aby iść przez życie śladami Chrystusa. Pobłogosław, Panie, ten krzyż i obelisk, który wznosimy na miejscu pamięci Twoich sług, partyzantów Gryfa Pomorskiego, w szczególności Franciszka, Konrada i Iwana. Okaż im, Panie, swoje nieskończone miłosierdzie i wskrześ ich ciała do życia w chwale. Umocnij naszą nadzieję, że mocą tego krzyża przeprowadzisz nas przez bramy śmierci i przyjmiesz nas do społeczności Twoich świętych. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Szanowni Państwo, przedstawiciele samorządu gminnego oraz powiatowego, powiatu kościerskiego oraz gminy Kościerzyna, pan Kazimierz Marsz i wójt gminy Kościerzyna, pan Grzegorz Piechowski. Szanowni Państwo, przedstawiciele kombatantów z Chojnic.
Jako kolejną symboliczną wiązankę kwiatów złoży, złożą córki poległych partyzantów. Symboliczną wiązankę kwiatów składa zespół folklorystyczny z Karsina. Szanowni Państwo, kolejną delegacją jest, są to Lasy Państwowe. Kolejna symboliczna wiązanka kwiatów zostanie złożona przez przedstawicieli miasta Kościerzyna z osobą pana Piotra Słomińskiego, przewodniczącego Rady Miasta. Szanowni delegacja oraz przedstawiciele rodziny Talewskich. Kolejna wiązanka przewodniczący starostwa, wicestarostwa, szanowny wicestarosta Chojnicki, Wiesław Talewski. Szanowni Państwo, kolejna delegacja jest to delegacja z gminy Dziemiany z panią przewodniczącą na czele. Zapraszam. Szanowni Państwo, Kaszubskie Liceum Ogólnokształcące z Brus. Szanowni Państwo, komendanci powiatowych komend policji z Bytowa oraz Kościerzyny.
Kaszëba to mô cwiardi łeb. Nic nie do wmówic sobie. Ò swòjã mòwã dbô i chléb, nie długò nowi próbie. Nie lecy na nowòscë znak, wprzód wartosc znacce trwałą, co je zalétą, co je brak, co chlubą i co chwałą. Le czedë sã przekònô ju, trzima sã całą mòcą, nie złomi gò ni żadno z bórz, ni szyczi, co sã psocą. Czej doznô, że gò cenią, òt jak rodaka, jak brata, bãdze stôł wiernie w chòcbë grzmòt i chòc trzãsenié swiata.
Za chëczą próg kapela wiejskô grô, w pòdwórkù mòjim rozlégô sã zgłos, a kòżdi ptôch to jinszi głos swój mô. I je w tim dôwny jaczis strach dôł. A kòżdi ptôch to jinszi głos swój mô. I je w tim dôwny jaczis szczestawny.